Twardostoj, urodzony a nie stworzony, a nie sorry już po różańcu. Osoby obdarzone tym imieniem twardo stąpają po ziemi, są stanowcze i przywódcze. Idealnie nadają się na stanowiska kierownicze, bo gdzie indziej można spotkać prawdziwego ..uja. Twardostoj to introwertyk, nic więc dziwnego, że wszystko i wszystkich ma w tam, gdzie można wetknąć wystające końcówki. Pierwszy w historii człowiek o tym imieniu był z pochodzenia Polakiem, syn Tadeusza Miekiszona i Grażyny Twardowskiej już podczas życia płodowego dał się poznać z jak najlepszej strony. Jego końcówka wyróżniała się na tle innych. Miał zaiste długi ogonek, który podczas życia płodowego ewoluował w kość guziczną. Jego imponujące kształty mogły na tak wczesnym etapie rozwoju sugerować płeć dziecka. Sam członek nie miał już jednak tak imponującej długości, ale rodzice postanowili uczcić fakt posiadania długiego i twardego ogonka, nadając chłopcu imię Twardostoj. W późniejszych latach dumny młodzieniec stworzył swoją własną legendę wokół całej sytuacji. Jak nie trudno się domyśleć, zainteresowanie płci przeciwnej osobą Twardostoja było ogromne. Jakże wielkie było ich rozczarowanie w momencie, kiedy odkrywał on przed nimi tajemnicę swojej alkowy. Miał on jednak inną cechę pasującą do imienia. Okazał się chujkiem podjebywaczem i szybko stracił status macho. Imię z biegiem czasu traciło na popularności i już tylko nieliczni przodkowie mogą poszczycić się mianem prawdziwego twardziela. A tak naprawdę to nie.